Był już Andor, była Ahsoka, pora na trzeci serial ze świata Gwiezdnych Wojen, którego tytuł zaczyna się na A.
Akolita w Serial Killers. Zapraszam. Może zacznijmy od pytania o to, w jakim nastroju podchodziłeś do kolejnej produkcji ze świata Gwiezdnych Wojen.
Z pewną taką nieśmiałością, jak kiedyś w pewnej reklamie z lat dziewięćdziesiątych mówiono, bo to ostatnie produkcje ze świata Gwiezdnych Wojen były różnej jakości. Andor jest oczywiście wybitny, jest jakąś taką dziwaczną anomalią, że udało się zrobić serial, który jest być może jedną z najlepszych rzeczy w ogóle ze świata Gwiezdnych Wojen.
Mhm.
Ahsoka, muszę powiedzieć, że mimo różnych zarzutów też mi się całkiem podobała. Pozostałymi serialami, których to już nie będę teraz wymieniał, wszyscy wiecie, o jakich serialach mówię, miałem większy problem, więc zastanowiłem się, po której stronie tego równania znajdzie się Akolita. Jakby na korzyść tego serialu prze, przemawiało przede wszystkim to, że to będzie nowy świat, nowe postacie. sto lat, sto lat wcześniej, koniec z Imperium, koniec z Sithami, chociaż Sithowie tam już gdzieś się zaczynają pojawiać na horyzoncie, ale jest to jakiś rodzaj odświeżenia.
Nareszcie! Głosy fanów zostały wysłuchane.
W sensie to się dzieje w przestrzeni, którą oczywiście dobrze znamy, są rycerze Jedi, są droidy, jest kosmos, ale jest trochę inny układ polityczny, są trochę inni, innego typu bohaterowie czy, czy bohaterka.
No tak, akcja serialu rozgrywa się sto lat przed upadkiem Republiki. No i wreszcie dostajemy Jedi, jest ich dużo. Główną bohaterką jest dziewczyna, która kiedyś była padawanką, należała do szkoły Jedi, ale na skutek różnych perturbacji życiowych porzuciła szkołę, została mek- mechnikiem.
Mhm.
Dziwnie się nazywa ten zawód. Nie jest mechanikiem, mechaniczką, tylko jeszcze jakoś inaczej. No i nagle się okazuje, że zostaje posądzona o zamordowanie rycerki, rycerza Jedi.
Mhm.
I tutaj zaczyna się śledztwo. I nagle się okazuje, że Gwiezdne Wojny mogą być dreszczowcem, kryminałem, opowieścią o poszukiwaniu zabójcy.
No to jest tak, że Gwiezdne Wojny zawsze były połączeniem różnych gatunków. Trochę było westernu, trochę było science fiction. Ja zawsze będę się upierał, że to jest przede wszystkim serial fantasy. Możecie się ze mną kłócić w komentarzach. Serial czy seria fantasy w takim sensie, świat fantasy. Natomiast tutaj faktycznie, tutaj mamy opowieść prawie że detektywistyczną, chociaż jakby ta główna zagadka zostaje rozwiązana bardzo szybko, ale są jakby kolejne zagadki, do których prowadzi nas to pierwsze pytanie. I dobry jest już sam początek. W sensie serial zaczyna się od sceny akcji de facto, od, od pojedynku na moc, można tak powiedzieć, albo pojedynku na moce. I to jest fajna scena. To
Bo wygląda jak przyczajony tygrys ukryty smok.
trochę tak, to chińskie produkcje kostiumowe to jest też coś tam, czy japońskie filmy samurajskie to jest też coś, co oczywiście zawsze oscylowało w, w tym świecie stylu gwiezdnowojennego i tutaj też to mamy i, i, i to jest dobre, dobre otwarcie, tak mi się wydaje.
No a po tym dobrym otwarciu mam ciąg dalszy, czyli rozpoczyna się śledztwo i tutaj mhm. w zasadzie mamy duet, dwójkę bohaterów. Z jednej strony właśnie ta wspomniana już była padawanka, a z drugiej strony jej mistrz Jedi, który prowadzi śledztwo i niestety w tym śledztwie to jego była uczennica jest główną podejrzaną.
No jak podobał Ci się ten duet właśnie, duet aktorski? Z jednej strony jest Amandla Sten- Stenberg, którą możemy znać na przykład z Bodies, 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 czy takiego filmu Nienawiść, którą dajesz.
Aha.
Z drugiej strony Jung Jae Lee, przede wszystkim chyba ze Squid Game znany.
Tak.
I to jest takie ciekawe, ciekawe połączenie moim zdaniem.
No powiem Ci, że na początku miałem trochę problem właśnie z mhm. Jungiem Jae Lee. Wydawało mi się, że gra sztywno, ale potem po naszej rozmowie przed tym nagraniem doszliśmy chyba wspólnie do wniosku, że e, może to jest pisane po prostu w tę postać, która jest takim właśnie szlachetnym, dobrym Jedi, który cały czas zachowuje konstans i zen.
On jest takim fajnym właśnie, taką ma ciepłą, łagodną energię i taki jest zatroskany światem. Jakoś się z nim utożsamiam. E, i, i podobało mi się. Nie, nie widzieliśmy dotychczas takiej postaci, wydaje mi się. Amandla Stenberg jest z kolei taką postacią zbuntowanej nastolatki może, albo nastolatki na, na rozstajach życiowych, która musi przejść swoją drogę dojrzewania. Zakładam, że w ciągu te, tego sezonu, który nas czeka, przejdzie tę drogę. I jakby jak dla mnie to połączenie jak najbardziej działa.
No tak, bo tutaj w zasadzie dualizm jest wpisany w ogóle w tę historię.
Mhm.
Nawet już tytuły odcinków zawsze mają jakby dwie części. Coś tam, ukośnik, coś tam.
Mhm.
Jasność kontra ciemność, gniew kontra właśnie zachowanie spokoju, zen.
No to są takie klasyczne gwiezdnowojenne tematy i to też można oczywiście czytać w takim w kontekście metatekstualnym, że to jest opowieść o Gwie- Gwiezdne Wojny opowiadają o samym sobie, bo tutaj mamy opowieść o relacji z przeszłością oczywiście, o tym, czy nostalgia jest szkodliwa, czy może to jest lekcja, lekcje, które wynosimy z przeszłości, tak?
Mhm.
Bo tutaj mamy traumę, traumę bohaterki i pytanie to, co z tą traumą zrobić? Czy uda się jakoś odnaleźć spokój, odnaleźć siebie, nie dać się pociągnąć temu gniewowi, przeciągnąć się na ciemną stronę, czy pójść w stronę zemsty, tak? I to jest taki dylemat, przed którym stoi bohaterka i oczywiście mamy jakieś grzechy z przeszłości Jedi, więc to jest jedna z tych zagadek, nad, nad którymi tutaj dumamy. Okazuje się, że Jedi wcale nie są tacy zen, jak mogliby się wydawać.
Tak, to i myślę, że tutaj pewnie jeszcze więcej dowiemy się na ten temat. Zresztą autorką serialu jest Leslie Headland, znana najlepiej z Russian Doll, która specjalizuje się w szkatułkowych opowieściach, gdzie wychodzą na jaw kolejne, coraz bardziej pokręcone fakty.
To jest o tyle ciekawe, że to jest taki serial ze świata Gwiezdnych Wojen, który jest nietypowo serialem autorskim, bo Leslie Headland wydaje mi się, że napisała cały sezon.
Mhm.
Tam są jacyś współscenarzyści, ale ona jest tak jakby showrunnerką i reżyserką yy, zarazem. Yy, więc ciekawi mnie, czy to będzie miało jakiś taki autorski sznyt. Leslie Headland znamy też z takiej komedii romantycznej Sypialnia z innymi. Nie wiem, czy widziałeś ten film z, z Jasonem Sudeikisem i z Brie Larson.
Tak.
To jest jedna z lepszych komedii romantycznych ostatnich lat, a co prawda konkurencja jest bardzo, bardzo nikła, więc może dzięki temu jest to dobry film. Ale no to jest też ciekawe i podoba mi się, że tutaj udaje się uruchamiać parę takich rzeczy, których dotychczas nie widzieliśmy w świecie Gwiezdnych Wojen.
Mhm.
W sensie Gwiezdne Wojny to zawsze była, to był szereg jakby elementów, które po prostu miksowaliśmy ze sobą i szuka, szukaliśmy nowych, nowych sposobów na łączenie ich, więc tutaj mamy na przykład Wookiee, który jest Jedi. I to jest fajne, jeszcze tego nie widziałem, może to było gdzieś już w jakichś grach albo, albo w książkach, ale wydaje mi się, że na, na dużym czy małym ekranie jeszcze tego nie widzieliśmy. Mamy tutaj taką dziwną postać śpiącego, medytującego rycerza Jedi. Mamy też scenę, w którym pojawia się Jedi z parownicą, który prasuje sobie swoją szatę. Tego też jeszcze nie było. Ja bardzo chwaliłem serial Andor za to, że tam są takie sceny, które jakoś poszerzają świat przedstawiony. Na przykład była taka scena, w której Andor idzie do sklepu, tak jakby Andor szedł do Żabki, nie? To tutaj mamy rycerza Jedi z parownicą i to jest dziwne, ale to jest ciekawe.
No tak, i zobaczymy, jaki będzie ciąg dalszy. Ja mam taki zarzut chyba, ale to jest być może przypadłość większości produkcji z Gwiezdnych Wojen, że one starają się być mroczne. Tutaj mamy rzeczywiście jakby ten taki core dreszczowca, co od razu myślimy sobie, o, dorosła produkcja, ale po tych dwóch odcinkach myślisz sobie, to jednak ciągle jest dla dzieci.
Mhm. Mhm.
Twórcy udają, że są dorośli, ale jednak wiadomo, kto jest ich główną widownią. Ale to się może jeszcze rozwinie. Koniec końców tylko dwa odcinki.
Ale to jest też to, to jest też to, o czym ostatnio George Lucas mówił, jakby tłumacząc trochę sam siebie, że ludzie zawsze źle rozumieli intencje Gwiezdnych Wojen, że to zawsze było opowieści dla dzieci. I mi się wydaje, że to nie do końca usprawiedliwia różne kontrowersyjne wybory George'a Lucasa, ale generalnie on ma rację, że Gwiezdne Wojny tak, to jest opowieść dla młodych. Są wyjątki, Andor przede wszystkim. Andor jest anomalią, tak jak już powiedziałem, serialem absolutnie dorosłym, poważnym i, i, i spełnionym. Czekamy oczywiście na drugi sezon. Natomiast jeśli chodzi o Akolitę, sam casting nam dużo podpowiada. Mamy w głównej roli Amandę Stenberg, czyli taką bardzo młodą, wschodzącą nastoletnią gwiazdę, chociaż ona już chyba nie jest nastoletnia, ale tak się kojarzy z takim kinem nastoletnim.
Mhm. No i gra nastoletnią postać.
I gra nastoletnią postać. I z tego powinniśmy wyciągnąć wniosek i zrozumieć tę konwencję, że to jest jednak opowieść o dojrzewającej nastolatce. I oczywiście jest ten mrok, bo mrok zawsze towarzyszy dojrzewającym nastolatkom. Nie ma nikogo mroczniejszego niż dojrzewające nastolatki. Więc w tym sensie to się absolutnie, absolutnie sprawdza. I tylko podsumowując, to nie jest oczywiście ten poziom co Andor, ale jest to całkiem porządna opowieść na razie.
No to w takim razie, jeżeli macie ochotę na coming of age story, w którym będą się zabijać, będą miecze świetlne, będzie dużo mroku, pff, Akolita czeka na Was na Disney plus.